O, proszę bardzo.
O, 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 o!
O, dzień dobry, problemos technicznos były. Nasza Anka Weganka, czyli możesz wstać i wziąć sobie tej kawy.
Znowu mnie tutaj. Wszyscy będą o mnie wiedzieć.
Anka Weganka, zaraz potrąci ten. Nie, nie potrąci, dobrze. Ania Weganka <laughs> Oj,
Rozmiar już mój znają.
Się nie ukryję.
przestań. Ja zawyżyłam ten rozmiar.
Przestań. Przestań.
Dobra, dzień dobry, dzień dobry. Poczekajcie chwilkę jeszcze ten trochę. Dobra, nie, przesunę się. Moim gościem dzisiaj
Dzisiaj.
tak będzie. Dzisiaj na czerwonej kanapie moim gościem jest
Agnieszka Gać.
Głośniej.
Agnieszka Gać. Głośniej, głośniej, głośniej.
Głośniej jeszcze?
Tak, Agnieszka Gać. Agnieszka jest kilkoma osobami po prostu i to wystarczy.
Jest, po prostu jest. Bądź, po prostu bądź. Tak, tak.
Agnieszka
Jest.
skupia jakby w sobie kilka zawodów. Zresztą jak każda z kobiet, co?
No ba.
Dziwi się.
No właśnie. Dobrze, ale powiemy o tobie szczegółowo. Pierwszy to jest, ja tego nie wypowiem. Ty powiedz.
Homestagerka.
Głośno. A cóż to za neologizm?
Homestagerka. A to nowe słowo to jest homestaging, czyli przygotowanie nieruchomości pod wynajem albo sprzedaż.
Rozumiem. Czyli tak, jest homestagingerką.
Po polsku homestagerką.
Dobrze.
Dobrze, a rodzaj męski?
Homestager.
Stager?
A po polsku?
Homestager.
Home to nie jest po polsku.
Ale nie ma polskiego odpowiednika.
Rozumiem. No dobra. No to przygotowuję te nieruchomości pod sprzedaż.
Tak jest.
To jest jeden zawód w tobie.
Maria Szemszyszyn, nasza szczecińska. <laughs>
Teraz ją wyłączę po prostu. Drugi zawód to jest psycholog, bo musisz dobrze znać, wyszłaś mi z kadru.
Już wracam.
Dajesz, wracaj.
Tak.
Drugi zawód to jest psycholog, bo musi, prawda? Zresztą wielu
Ona
I lubi.
i lubi.
chce, nie musi, tylko chce, lubi.
Nie, ale no chyba to jest przydatne, prawda?
Nie ma w naszym słowniku słowa musieć.
Tak.
Musieć. Musieć. Ja bym poprosiła, żeby obsługująca zajęła się własną kawą i dała mi prowadzić, gdyż ponieważ i tak lecę bez scenariusza. I jest mi trudno, ponieważ Agę poznałam jakieś chwilkę temu.
No, z półtora tygodnia.
Kilka chwil, z półtora tygodnia, tak?
No, dwa.
Dobrze. I oprócz tego, że jesteś homestagerką, niech będzie tak, panią od poduszek.
Panią od poduszek?
O, już łatwiej.
Tak? O.
No nie, no to takie określenie, takie.
To byś sypialnię urządzała.
No, że tylko poduszki wożę.
O.
Tak się mówi.
Dobrze, to jesteś psychologiem, oprócz tego jesteś...
Jestem?
Matką, żoną i kochanką.
Dziękujemy pani.
Cóż za refleks! <laughs>
Dobrze, dajmy jej szansę, żeby się wypowiedziała.
A nie, jeden się kawki napije.
Ona miała już wywiad, wiesz, Aga?
Mówisz ciekawiej, Aguś, dawaj. Jesteś?
No jestem mamą dwójki łobuzów.
Dziewczynki i chłopaka. Jestem żoną, kochanką, sprzątaczką również też jestem.
Malarką.
Jestem panią złotą rączką.
O, proszę bardzo. Co robiłaś najbardziej nietypowego dla kobiety?
Najbardziej?
No? Dobra, nie mów.
Kładzenie tynków.
Nie mów! <laughs>
Kilka rzeczy.
Już się wystraszyłam. Co?
To będzie kładzenie tynków chyba najbardziej nietypowe.
Rozumiem. U mnie było kafelki? Kładzenie kafelków?
No, to się znajdą.
Głośniej, Agunia, głośniej.
Co jeszcze? Wymiana kolanek i tych innych hydraulicznych rzeczy.
O, proszę, pobiłaś mnie, powiem ci. Pobiłaś mnie.
To jest w małym paluszku. Montowanie.
Tapetowanie, malowanie?
A nie, to luz.
Nie, to tam nie.
Norma.
To też mamy za sobą, tak.
A gładzenie tych paneli? Nie zaimponuje jej normalnie.
No nie, o, z piłki weneckie,
W końcu.
O, proszę bardzo.
o, tylko takie gładziutkie na lusterko, takie tynki, no, takie przepalane.
Tak? O Matko Boska. Nie, nie. No to tego jeszcze nie robiłam. Wszystko przede mną być może. Posłuchaj, Aga, ja to sobie taki, pozwolicie w związku z tym, że...
A mówiła, że scenariusza nie ma.
Czekaj, mam 3 słowa spisane, zerknę sobie.
Taką niby ściągę.
Tak, jak się rozczytam.
O.
Dobra, wiem. Posłuchaj, <clears throat> powiedz mi, jak długo wykonujesz, robisz to, co teraz robisz, czyli homestaging. I bardzo lubię to słowo, bardzo mi się podoba homestaging, ja będę go powtarzać, bo jest świetne i umiem to wymawiać.
No widzę właśnie.
Jak długo robisz homestaging? Jak? <laughs> I ile zakrętów musiałaś pokonać w życiu, żeby dotrzeć tutaj, gdzie jesteś?
Od niecałego roku to robię. A ile zakrętów? No z 20 albo 30.
Super, to kocham.
To tak.
A taki najbardziej niebezpieczny?
Czyli można powiedzieć, że jesteś osobą odważną, która bez specjalnych problemów wychodzi ze swojej strefy komfortu.
No to tak różnie bywa, ale no z reguły tak.
Oj tam, słuchaj, czasami nas życie do tego zmusza, czasami chcesz, tak?
No tak, ale no. Zależy kiedy i jak. No.
Mhm. Ale wychodzisz.
No wychodzę, no. Jakbym nie wychodziła, to by mnie tu nie było, nie?
Słuchajcie, ostatnio, no jakiś tam czas temu, jak się poznałyśmy wtedy, to Anka Weganka, nasz drugi plan jakby, dzisiaj bardzo aktywny, mistrz, dobrze.
Już nie mistrzu, był mistrzu drugiego planu, już szedł tylko drugi plan.
<laughs> Mistrzu drugiego planu. Powiedziała, Aga, chodź zapozujesz, więc Aga tak jak stała, zrobiła pyk, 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 kilka póz i poszło. Także kobieta odważną jest.
Dobra.
No bo.
To z wiekiem chyba dochodzi.
Mhm. Posłuchaj, Aga, w związku z tym, że wykonujesz taki zawód, taką pracę, jaką wykonujesz, ty ją kochasz?
Tak.
Cudownie, cudownie.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Bardzo cenię ludzi, którzy robią to, co kochają, a jeżeli nie kochają tego, co robią, to potrafią do tego tak dążyć, nie?
Żeby to pokochać.
Żeby albo pokochać, tak, bo da się czasami.
<laughs>
Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Można w ten sposób iść w życiu, albo zmieniają, doprowadzają do zmian w swoim życiu i szukają czegoś, co pokochają i będą robić to z miłością, prawda?
Perspektywę.
Mhm.
No, to ty jesteś ta druga wersja?
Prawda? Zgadzam się. Tak.
Tak, dobrze.
Tak, tak, tak.
Ty oprócz tego, że jesteś home staging, to
Cię zatrudnię normalnie. <laughs>
<laughs> musisz znać psychologię ludzi. Czy ludzie wiedzą, czego chcą, przychodząc do ciebie?
Tak. Nie, moi klienci nie wiedzą.
O, przepraszam bardzo.
Są... <laughs>
<laughs> Się nie odzywaj.
Ale ty nie jesteś przykładem typowego homestagingu.
Ona jest nienormalna.
Ja jestem przykładem klientki typowej.
<laughs> Tutaj jest już bardziej projektowanie wnętrz. Homestaging, wchodzimy na zastane meble, dodatki, to co jest w mieszkaniu i staramy się jak najmniejszym kosztem je zrobić pod grupę docelową, która kupi to mieszkanie.
Aha. A no tak.
Czyli na przykład klient przychodzi i mówi ci: Pani Agnieszko, ja chcę na przykład wynająć to mieszkanie dla studenta, a ma w domu antyki, nie?
Mhm.
I co wtedy robisz?
A wtedy nic, sprawdzam, kto wynajmuje w okolicy mieszkania. I nie chodzi już o te antyki, czy o tą osobę, którą on sobie wytypował, tak?
Mhm. Czyli tą grupę taką docelową jakby, ale starasz się też czasami może, bo być może ludzie błędnie oceniają swoje grupy docelowe.
No tak.
Nie masz tak?
Dokładnie.
Nie?
Tak, zawsze.
Nie? Na przykład sobie coś tam wymyślą, nie? Że oni by chcieli, ale to, co mają w środku, na przykład w tym mieszkaniu, powoduje, albo nie wiem, okolica, tak?
Okolica determinuje najbardziej grupę docelową.
Nie? Mhm. I wtedy co? Starasz się ich jakby ukierunkować, zmienić?
Tak. Tak, na prawidłowe
Czyli...
Głośniej.
tory wprowadzić, bo tak nie zarobią na tym mieszkaniu.
Mhm.
Ono dalej będzie stało, dalej będą wycieczki oglądających, dalej głupie telefony za przeproszeniem i nie uzyskają tej ceny
Mhm.
A klienci są oporni czy łatwo?
nieruchomości. <laughs> Oporni raczej.
Się oporni.
Niestety, patrzymy na nieruchomości, na domy, na mieszkania przez swój pryzmat. Przez to, co nam się podoba, a nie to, co naszym potencjalnym klientom kupującym czy wynajmującym się spodoba, czego oni szukają.
Mhm.
I tutaj jest duży opór i pracujemy nad
Mhm. Dobrze, jak rozmawiałyśmy przed, bo miałyśmy taką chwilę, że mogłyśmy,
tym.
to mówiłaś, że wolisz klientów, którzy nie wiedzą, czego chcą, czyli poddadzą ci się jakby. Tak? I to są dwie rzeczy. Nie wiedzą, czego chcą, a drugie będą podatni na twoje sugestie, czyli uznają ciebie jako guru, tak? No bo no tak, no co, no?
<laughs> No tak. Po to zlecają mi tą usługę, że ja wiem, Kto i czego szuka.
Mhm.
I jakich wnętrz szukają. Innych wnętrz szuka student, innych para po 60, a innych
Para z dzieckiem na przykład, nie?
młoda rodzina, tak?
Mhm.
I na inne rzeczy zwracają uwagę.
Głośniej, głośniej musisz mówić.
Głośniej prosimy, głośniej prosimy, głośniej prosimy.
Spróbuję.
Dobrze, wiesz co, bo tak zadaję Ci takie pytania, bo ja właściwie mam... Nie, w ogóle twórcy chyba, bo Ty też jesteś twórcą, twórcą wnętrz, tak? Od nowa jakby tworzysz, tak?
Mhm.
Te przestrzenie. I twórcy mają chyba coś takiego, że jeżeli klient do nich przychodzi i na przykład pani tutaj tak uszyje tak, że tu będzie zaszeweczka, tu coś tam, to ja od razu dostaję białej gorączki, tak? Bo jeżeli ktoś do mnie przychodzi z prośbą, a pani wymyśli dla mnie coś fajnego, to czyni, że cieszę się, bo on ma do mnie zaufanie, tak?
Mhm.
Jest mi miło z tego powodu. Czasami mogę nie trafić, bo jestem tylko człowiekiem, prawda? Rzadko mi się to zdarza.
Że jesteś człowiekiem?
Pewnie sprawa. <laughs> Poza anteną powiem Ci, co o tobie myślę.
Kocham cię.
Wybiła mnie z rytmu po prostu. Zdarza się tak czasami, znaczy często, że ludzie, kobietki przychodzą, nie bardzo wiedzą, czego chcą, ale są na tyle chętne i miłe i mają do mnie zaufanie. To też jest bardzo, bardzo niesamowicie miłe. I dają mi jakby siebie w swoje ręce i wierzą, że zrobię to dobrze, nie zrobię im krzywdy, tak? I u Ciebie jest to samo, nie? To taki chyba najbardziej idealny klient.
Tak.
Nie, że pani zrobi tu, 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 no bo wtedy wie pan co, to pan sobie sam zrobi, nie? Skoro
Mhm.
Dokładnie.
dokładnie wie, o co chodzi, to niech sobie pojedzie gdzieś tam do tych wszystkich sklepów, bo to wszystko jest dostępne. Ty nie tworzysz rzeczy, po prostu potrafisz je jakby zgromadzić w jednym miejscu, wiesz, gdzie co kupić i połączyć fachowo, tak?
Tak, i połączyć.
To jeżeli ktoś doskonale wie, o co chodzi, to niech sobie jedzie i kupi. I sam sobie zrobi.
No mniej więcej tak.
Właśnie, tak? Czyli, kochani moi, oddając się w ręce specjalistów
O, jak wybrnęła!
<laughs> od wizerunku in home staging. <laughs> Tak, no najlepiej by było, tak, jeżeli zwracamy się o pomoc do kogoś, znaczy się, że sami niekoniecznie mamy pojęcie, tak?
Zaufajcie, tak? Tak, no nawet nie o to chodzi, o pojęcie, tak? Nie musimy znać się na wszystkim.
No dokładnie.
I to tak samo jak butów kiedyś nosiło się do szewca, tak? Ale nie nosiło się ich do krawcowej, żeby naprawiło.
Naprawdę, nie?
Tak. A chodzi o to, że no każdy ma jakąś usługę i specjalność, tak? I
I fajnie byłoby im zaufać, nie?
tak.
Mhm.
I tyle.
I już, że tyle? To mam wyłączyć?
No.
Nie no, dawaj jeszcze, bo tak ciekawie się was słucha. No nawijajcie, dawajcie.
No nie? No dobra, ale o czym teraz?
Weź jeszcze poopowiadaj.
Ja o czym?
O czym porozmawiamy?
Ty, poopowiadaj, jakie już masz zrobione za sobą projekty?
Jakie projekty mam
O,
I w jaki...
zrobione?
właśnie, z którego jesteś najbardziej dumna?
Najbardziej dumna jestem?
Tak.
No mam dwa takie projekty. Mieszkanie na sprzedaż i na wynajem.
A dlaczego jesteś z nich dumna? Bo?
Najbardziej ci utkwiły w pamięci, bo
Bo w jednym z nich pracowałam z klientką, która przyjechała ze Stanów i wiedziała, na czym moja praca polega. Zupełnie mi zaufała.
tam chyba to jest łatwiejsze, co? Bo tam rzeczywiście jest jakby oddajesz się w ręce, tak?
Specjalist.
Tak, to jest normalny zawód, normalna usługa, taka jak, no nie wiem, jak fryzjer, tak?
Mhm. Mhm.
Że to jest normalne przy sprzedaży nieruchomości, że wynajmuje się firmę, która się tym zajmuje.
A home staging?
Tak, homestagingiem. <laughs>
O!
Tak, i ona miała pojęcie, tak? Co będziemy robić, jak będziemy robić i, że tak powiem, miałyśmy podobny klimat, czułyśmy.
To dobrze, to jak jest podobny klimat, to ile czasu Wam zajęło w tamtym wypadku przygotowanie?
W tamtym wypadku to były 2 tygodnie, ale tylko z powodu wyjazdów klientki.
Mhm. A tak to by szybciej po prostu, tak?
Tak.
Do tygodnia.
Aga, posłuchaj, na przykład jak wchodzisz do mieszkania, klient tam mówi, co mówi, tak?
Mhm.
No bo on ma jakieś tam, nie wiem, pojęcie własne na temat i pełen szacunek do niego, no bo to jest jego, nie? Tak sobie wymyślił, tak ma.
No.
A ty wchodzisz i na przykład, i często masz tak, że jest tak, wow, a ty byś tutaj zrobiła to, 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 to i to i to by na pewno poszło, tak? W minutę. Masz tak?
Mhm. Tak.
Często? Czy czasami się musisz męczyć?
No zawsze. Nie, to ogólnie zawsze w sumie. Tylko gorzej...
No, ona jest lepsza ode mnie.
Nie, chodzi o to, że nie zawsze nasz budżet, który założymy na tą metamorfozę wnętrza, tak przygotowanie do sprzedaży, zniesie to moje wow, tak?
Mhm. No ale zawsze jakiś złoty środek można wypracować, nie?
Tak, chodzi o znalezienie najlepszego, optymalnego rozwiązania.
Mhm.
To nie zawsze jest burzenie ścian, czy ich malowanie, czy zmiana parkietu, tak? Chodzi o to, że wnętrza muszą być spójne, muszą być dostosowane do grupy docelowej, do tego, czego oni oczekują, a nie do widzimisię właścicieli, za przeproszeniem.
Mhm. Albo do tego na przykład, co prowokują warunki, w których to mieszkanie przebywa, nie? Okolica albo coś tam, tak?
Tak, to też wpływa na to, co znajduje się we wnętrzu, tak?
Nie? Mhm. Powiedz mi, czy, bo powiedziałaś, że miałaś 20 różnych innych zajęć, nie?
Mhm.
Wcześniej. I robiłaś ileś tam zakrętów, zupełnie jak ja, żeby dotrzeć do tego miejsca, gdzie jesteś.
A przepraszam, zanim do zakrętów, to jeszcze bym chciała.
Zara, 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 nie teraz.
Nie, bo nie będzie pasować.
Mam myśl do skończenia.
To tak jak ja, zapomnę zaraz.
To sobie zapisz. Powiedz, o, dzień dobry, mówiłam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Możesz przemknąć przed, powiedzieć dzień dobry. Nie.
Normalnie szkoła.
Patrz, schowa się.
Pani nauczycielka.
Tak. Powiedz, czy każdą z prac, którą wykonywałaś wcześniej, każda z prac daje ci coś, że co teraz możesz wykorzystać?
Tak, każda. Każda moja poprzednia praca coś mi przyniosła, tak? Kładłam tynki, przy okazji projektowałam ściany we wnętrzach. Miałam kontakt z klientem bezpośredni.
Co później robiłam? Pracowałam w galerii z dekoracjami i
Czyli jakby obeznałaś się w kolorze, co do czego, co można połączyć, nie?
tak.
Mhm.
Robiłam wystawy, projektowałam te wystawy, całą aranżację wnętrz.
Mhm.
Później trafiłam do sieciówki, odzieżówki i tu chwała firmie za marketing, za szkolenia i za przedstawienie klienta i jak o niego zadbać i na co zwraca uwagę, jak do niego dotrzeć.
Mhm. Muszę z Tobą dłużej pogadać poza anteną. <laughs>
<laughs> Spoko. No i firma gdzieś tam w tej swojej karierze w firmie zostałam dekoratorem. I tutaj to dało jeszcze większy pakiet możliwości od różnych wydarzeń, tak, i różnych szkoleń kolorystycznych po obsługę elektryczną, tak.
Super. To kolorystycznie mi tak przemawia bardzo przyjaźnie.
Każda. Tak. No, to są ściany na całym sklepie, to 750 metrów kwadratowych, które trzeba zaplanować spójnie, tak?
Mhm. Czyli nauczono Cię...
Które co 2 tygodnie się zmieniają wszystkie dookoła, nie?
Aha. O Jezu. Czyli nauczono Cię, co z czym możesz łączyć, żeby przykuło uwagę?
Mhm.
Tak? I żeby jak...
Tak, jak rozłożyć kolor.
A, super. No widzisz, ja to muszę na wyczucie robić.
Pięknie.
Możesz zadać swoje pytanie.
A dziękuję, zapomniałam. Pamiętam, to był żart. Chciałabyś. Czy tylko mieszkania <clears throat> bierzesz do homestagingu, czy może
Do homestagingu również
Mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć? Home stagingu.
<laughs> bierzemy jak to, lokale usługowe, ale projekt Anki Weganki to jest projektowanie wnętrz. Weszliśmy na gołe ściany. I to jest inny zupełnie, chociaż homestaging tutaj wykorzystujemy.
Taki high level jakby.
Tak, stanowczo ja się czuję tutaj bardzo wyróżniona.
Tak? Tak. O Jezus Maria.
Tak. I to będzie moja, że tak powiem, tak, sztandarowa i w ogóle wow.
Sztandarowe twoje? Twój projekt?
Tak, ale wykorzystujemy homestaging na stworzenie, no bo rzadko kiedy w 4 tygodnie się otwiera kawiarnia.
Przestań, ja myślałam, że ona w dwa otworzy. I tak długo. Znaczy, to nie twoja wina oczywiście.
<laughs>
Tak?
sugestia, sugeracja jakowaś?
Bo ja bym chciała, żeby to było wcześniej.
Poza anteną powiem, co tobie myślę.
Dziękuję bardzo. Dobrze, posłuchaj, co zrobić, żeby Ciebie wynająć?
Zadzwonić do mnie i wpisać się w kalendarz, nie ma problemu.
Mhm. Wpisać się w kalendarz. Jakie masz terminy?
Tak. No, myślę, że w następnym tygodniu możemy się spotkać.
Słuchajcie, na hasło Ruda będzie krócej.
Tak, będzie krócej i taniej.
O, no serio?
No ba.
Boże. Ostatnio zareklamowałam buty.
Buty, buciory, pięknie.
Bardzo ładne.
Tak.
Słuchajcie, ja w ogóle
Znowu.
reklamuję i
<laughs> Dom.
Ja w ogóle chciałam powiedzieć, że polecam ludzi, którzy mnie czymś zaimponują w jakimś tam momencie
Tak.
Ojej.
życia. Tak. I robię to całkiem za free.
Aha, dobra, dobra.
Ale przez, tak, proszę cię, zburzyłaś mi mój obraz, który tworzę przez tyle czasu.
Idealny.
Tak, tak, tak.
Nie ma idealnych obrazów.
Są, ja jestem.
Nie, ty jesteś taka kochana.
Ja jestem.
Ze wszystkimi wadami swymi.
I jeżeli coś Nie.
Mam wymienić?
Jeżeli coś pokocham tak szczerze od serca i mam do tego zaufanie, szczerze polecam także
Tak, potwierdzam.
Ojej, dziękuję.
Aga, tak, proszę bardzo.
Potwierdzam.
Dziękuję bardzo. Bardzo.
Będziecie mogli zobaczyć niedługo, mam nadzieję, efekty pracy Agi, Anki Weganki, jakby uległość. <laughs> Bo to były wszystkie twoje pomysły, tak, Aga?
Nie, nasze wspólne.
Nie? Nasze wspólne. Dobrze, dobrze.
Dziękuję Ci, Agu.
Wybrnęłaś jakoś. Dobrze, niedługo będziecie mogli zobaczyć efekty naszej pracy, <laughs> ich pracy.
Oj, naszej tu trójkąta naszego.
Dobrze, naszej pracy, bo niedługo będzie otwarcie, prawda? Tak, tej pięknej kawiarni, cukierni i w ogóle czarownego miejsca. Super, bardzo się cieszę.
Drugiego obok pierwszego.
Tak, drugiego zaczarowanego miejsca obok pierwszego zaczarowanego miejsca, czyli mojego.
Zaczarowanego sklepiku. Tak. Tak, dokładnie. Potwierdzam.
Słuchajcie, a Aga, powiedz mi jeszcze właśnie, bo to przypomniało mi się teraz to, co chciałam po drodze, co Ci mówiłam, że myślałam o Tobie i nie zapisałam i poszło, ale wróciło.
No.
Wiesz, czym dla mnie był taki mój homestaging, czyli <clears throat> przemeblowywanie mieszkania, sposobem na odstresowanie.
Mhm. Mhm.
Czasami rzeczywiście, jak miałam wszystkiego już tak dosyć, ale tak totalnie, tak? Gdzieś tam jakiś poziom, zjawiła się ściana i ja mówię, kurczę, no nie wiem co dalej, nie wiem, nie wiem i tak wiesz, wszystko ci się kotłuje i nagle robię, no ja to nazywam, <clears throat> mówiłam swojemu dziecku, chodź świrujemy. Więc chodź świrujemy znaczyło, przestawiamy wszystko dokładnie.
Mhm.
Robiłyśmy to na przykład z małym dzieckiem do 12 w nocy, potem ona szła spać, a ja do 3, do 4 jakby porządkowałam wszystko, bo trzeba było jakoś ogarnąć to mieszkanie. Ale powiem, że po tym zmęczeniu, które spowodowało targanie mebli, kombinowanie, myśli były tak niesamowicie zajęte, nie? Co dalej, jak to spójnie ułożyć, żeby to grało, żeby było inaczej, ale żeby było fajnie, że właściwie zapominałam o problemach.
Mhm.
Masz tak?
Tak, mam tak. A do tego takie przestawianie zmienia energię w mieszkaniu jakby.
Czyli powoduje ruch, nie?
Pozwala, żeby nasz umysł inaczej pracował.
Super.
Zmieniamy jego przyzwyczajenia, tak, jeżeli mówimy o wnętrzach własnych. To i jeżeli stoimy w miejscu,
To się cofamy.
tak, ale Warto wtedy sobie coś przestawić, coś zmienić, żeby umysł dostał nowego bodźca.
Mhm.
Tak jakby.
I wtedy zaczyna inaczej pracować po prostu, nie?
Tak, i inne rzeczy zaczynają się dziać.
<clears throat> Czyli słuchajcie, kochani, homestaging to nie jest homestaging.
Tak ogólnie. <laughs>
Homestaging to nie jest tylko zawód, ale to też jest... To jest co? To jest psychologia.
No to jest psychologia, marketing nieruchomości, no.
Tak? Mhm. Ale chodzi mi o to, że możemy sobie taki, chociaż delikatny taki lifting zrobić we własnym mieszkaniu i poczuć się lepiej, nie? Zacząć inaczej myśleć. Jeżeli potrzebujecie grubszego doradztwa, bardzo proszę. Aga, Aga, chodź tu, przysuń się
No
O, weź na
bardziej.
jestem.
Jestem.
Instagramie, jak panią można znaleźć, proszę pani.
Tak?
Na Instagramie. Refresh.
Refresh, czyli jakby odświeżenie?
Mhm.
Refresh? Tak, tak.
Tak, no. No ba.
O, świetnie.
No.
Tak, także jakby co, to zgłoście się do mnie, ja podam namiary. Czy coś chcemy jeszcze dodać, Agnieszko?
Nie wiem. Nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie? Najwyżej się wytnie coś tam.
Ty ja.
Dobrze. To dziękuję serdecznie pani homestaging, specjalistki od przekładania życia domów, wnętrz i umysłów też.
Ja również. <laughs> Tak, i sprzedaży.
Mhm.
I sprzedaży. Dobra, przestań, to miało być
Tak.
Nie pasuje mi ta sprzedaż, ten
zakamuflowane.
Nie,
Tak, nie,
umysł.
nie, to umysł, dobra, no
zupełnie nie. Nie, nie.
Tak.
to umysł tylko. <laughs>
Nie, wiesz co, to jest, dla mnie to jest meblowanie życia na nowo, tak, i dostanie nowej szansy.
Tak, tak, tak.
To jest dla mnie, wiesz, takie, z tym mi się kojarzy, Aga.
No tak, no to jest to nowo.
Tak? A te tam przyziemne rzeczy, Matko Boska, to są tylko przyziemne rzeczy, tak?
No.
Tak? Także dziękujemy serdecznie za uwagę dzisiaj.
No tak.
Gdybyście miały pytania, zgłaszajcie się albo do Refresh, albo do mnie.
<clears throat> Przepraszam.
Też wiem coś na temat homestaging. <laughs> Pa, kochani. Pa, pa. Aga, pomachaj ładnie. Pa.